Mm, jak właśnie lubię spać. Mam nadzieję, że tu dzisiaj nikt do mnie nie przyjdzie z samego rana.
Ona, w tor- ona torebkę mieć.
No, no kurde, <laughs> dawaj to!
No masz, masz.
Dobra, dzisiaj nagrywam z moją koleżanką Olą. Przestaw się. Dzisiaj nagrywam.
Jestem Ola.
No dobra, no dobra, to się bawimy. Ale kurde, on... Ej, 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 ale Zoe, czemu ty nie masz toreby? Okej, mam. Dobra, dzwonię. Idę dzwonić. Ding dong, ding dong. O matko boska świętochowska, kto to znowu? Raquel, co ty tutaj robisz? No wiesz, siostrzyczko, przyszłam do ciebie, bo mam remont w domu. Ale po co? Yy, mogę zamieszkać yy, u innej koleżanki, a nie u mnie. O Boże! A co, nie wpuszczasz ukochanej siostrzyczki? No okej, chodź. Wiedziałam, że mi się nikt nie oprze.
Dobra.
No, no to pokażesz mi wreszcie ten swój dom, czy będziesz stała tu jak słup w soli? Nawet mnie o to nie prosiłaś, więc...
Wow.
Eee, no dobra.
Wow.
Tutaj mam mój pokój. Dobra, a gdzie ja będę spała? Pewnie na salonie, na naszej kanapie, a na naszej ławce, albo na, na naszej kanapie. Co? Żart sobie stroisz? Jak nie chcesz, to śpi na dworze. Tutaj mam telewizję. No ślepa nie jestem. I obok mamy balkon. Też ślepa nie jestem. A, tore, a twoje walizki tu ci nie nauczono gdzieś kłaść? Nie. To szkoda. Dobra, ja idę do koleżanki. Ok. Ding dong, ding dong.
Cześć.
Hej, mogę wejść?
Tak. Tak.
Kurde, to będzie jakaś siostra ostateczna moja. I ma remont w domu i wpuściłam ją do domu, bo ma remont u siebie.
No. Witam.
Uuu, ale ładny dom.
Wiem.
No, a jak wy to zrobiliście? A co ta papuga tu robi, kurde?
No śpi.
No ja nie mogę, naprawdę. O, mogę się wykąpać. Dzięki. Pół godziny później. To dobra, dobra, już. No, to jedziesz gdzieś ze mną, bo ja jadę.
No dobra.
No dobra, jedziemy. Ej, patrz, jaki tutaj fajny dom. Au. Au. Boże, dziwnie tutaj, co nie? A właśnie, gdzie my pojechałyśmy? Co to jest? Aaa! Pół, pół człowiek, pół Petro, szybko!
To jest...
Jestem.
Tylko to super.
Ej, ale to musisz tędy włazić, a tędy nie mogłaś. Nie mogłaś. Kurde, co to jest? Co to kurde jest?
O, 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 a.
Kość tu. A! A, ratuj się kto może. Ej, chcesz kogoś zjeść?
Ratuj się. Tak. Um.
To nią zjedz. Ją, ją. A, a, co to jest? Co to jest? Chodź ty trup.
Już zjadłam.
Dałam ci, dałam ci ją do zjedzenia, a nikogo więcej nie jest, tylko ją, okej?
Dobra.
To jest twój obiad, kolacja i śniadanie.
Dobra. Nara.
I, i nie przychodź tutaj, żeby nas żreć. No, mam pomysł, kogo możesz jeszcze żreć.
Ej. O.
Zobaczmy. No tych, tych, no bo to muszą być twoi dzieci. No bo, no bo no, żebyś nie była nigdy głodna. Kurde, żebyś nas nie jadła w ogóle.
Dobra, nara.
Nara.
Już połowę zjadłam.
Kurde, potem, po co kurde tam jechaliśmy, co nie? Dobra, wyskakuj.
Oni tu mieli tu zostać i tam.
No dobra, kurde! Trochę cię nagrywam, ale to, to dobra, mnie też trochę widać, co nie?
Dobra, nara. No.
No.
Dobra, idziemy.
Pół godziny później poszedł. Od nowa, to co się zaczynało. No cześć. Tu dzisiaj y, nagrywa Maja z Olą. No i tak. Jest u mnie koleżanka. No i zastanowiłyśmy, że będziemy nagrywać film. A więc zaczynamy. Dobra, idę spać. E...